Cześć! Basia ostatnio świetnie bawi się w swoim pokoju, ale po zabawie zapomina o jednej rzeczy. Chcesz wiedzieć o jakiej? Zapraszam Cię do wysłuchania nowej historii. Zbliżała się pora kolacji. Mama w kuchni szykowała już dla Basi kanapkę z żółtym serem, szynką i pomidorem oraz herbatę z sokiem malinowym. Siedmiolatka bawiła się jeszcze w swoim pokoju. Basiu, proszę, zacznij już sprzątać, zawołała mama, jednak nic nie usłyszała w odpowiedzi. Z pokoju nie słychać też było żadnych odgłosów sprzątania, dlatego mama postanowiła zajrzeć do pokoju dziewczynki i sprawdzić, co ciekawego tam się dzieje. Za drzwiami, uwierzcie mi, działo się naprawdę sporo. Na łóżku mama zobaczyła książki i maskotki. Na podłodze przy szafie rozłożone były puzzle. Przy biurku Basia zbudowała wielki zamek z klocków. Na środku leżały kolorowanki i mnóstwo kredek, a jakby tego było mało, to obok siedziała dziewczynka i lepiła z plasteliny. Mama aż nie wiedziała, co powiedzieć. Córeczko, kolacja jest na stole. Wołałam. Już biegnę, przerwała mamie dziewczynka i szybko wstała i ruszyła do drugiego pokoju. Halo, halo, czy o czymś nie zapomniałaś? Wiem, idę umyć ręce. Ręce trzeba umyć, ale chodziło mi o coś innego. Basiu, zobacz, jak wygląda w twoim pokoju. Mamo, jestem już zmęczona. Baśka. Mamo, naprawdę, nie oszukuję cię. Jestem już zmęczona i głodna. Muszę już zjeść kolację i iść spać. I gdzie się położysz spać? Bo widzę, że łóżko masz zajęte. Książki mi się odłożę, a resztę posprzątam jutro, obiecuję. Basiu, po zabawie trzeba posprzątać i nie ma dyskusji. Gdybyś zaczęła sprzątać, gdy cię o to poprosiłam, to już by było posprzątane. Myślisz, że twoim zabawkom jest miło, gdy zostawiasz je tutaj w takim bałaganie? To są zabawki, mamo. No właśnie, twoje zabawki i należy o nie dbać. Wydaje mi się, że niebieski królik nie jest zadowolony, że musi patrzeć na taki bałagan. O, a rudy lisek? Mama podniosła pudełko z klockami, bo pod nim było widać kawałek pomarańczowej przytulanki. Przygnieciony, nawet nikt nie zauważył. Lisku, biedaku ty, boli cię coś? Mama przyłożyła zabawkę do ucha.
Trochę boli go łapka, o, na szczęście już mu lepiej, no ale mówi, że mu przykro. Przez ten bałagan nawet go nie zauważyłaś. Oj, mamo, no dobra, przerwała dziewczynka i postanowiła jednak przed kolacją posprzątać. Nie była z tego powodu zadowolona. Nie lubiła sprzątać i nie rozumiała, dlaczego mama ciągle jej o tym przypomina. Przecież jutro znów będzie się bawić tymi zabawkami, to dlaczego musi je dziś chować na miejsce? Dorośli naprawdę czasem zachowują się kompletnie bez sensu. Poza tym to całe sprzątanie jest takie męczące. Ręce są już zmęczone po całej zabawie, a tu jeszcze trzeba klocki schować do pudełka, puzzle posegregować, kredki odłożyć na miejsce, plastelinę odkleić od podłogi, bo później mama ciągle powtarza, że pies ją zje i będzie go bolał brzuch. Tyle obowiązków. Po kilku minutach na szczęście było już posprzątane, więc Basia mogła pobiec do łazienki, umyć ręce i wreszcie zjeść swoją ulubioną kanapkę. Była już głodna jak wilk, to chyba przez to sprzątanie. O, widzisz, mamo, jak mnie to sprzątanie wymęczyło. No ale jak pięknie wygląda w twoim pokoju. Bardzo mi się podoba i na pewno wszystkim twoim zabawkom teraz lepiej się tam mieszka, no a tobie się będzie przyjemniej spało. Basia nie do końca była przekonana, no ale była już tak zmęczona, że nie miała siły mamy przekonywać do swojego zdania na temat tego całego sprzątania. W mgnieniu oka się wykąpała, przebrała w piżamę i położyła do łóżka. A mama nie zdążyła nawet przeczytać bajki do końca, a dziewczynka już spała. Chyba naprawdę musiała być bardzo zmęczona. Następnego dnia Basia postanowiła zbudować w swoim pokoju wielki dom z klocków. Podczas budowania przypomniało jej się, że chciałaby jeszcze potrenować rzucanie do celu, więc wyjęła z szafy hula hop, miękkie piłeczki i stworzyła sobie na podłodze pole do gry. Kiedy trafiła już dokoła dziesięć razy, wróciła do budowania domu, ale zapomniała o schowaniu na miejsce zabawek, którymi się już nie bawiła. No i tak właśnie w pokoju znów powstał bałagan. Do końca dnia Basia bawiła się wspaniale i ani przez chwilę nie myślała o sprzątaniu, więc wieczorem, kiedy przyszła już pora kolacji i szykowania do snu, znowu nic nie leżało na swoim miejscu. Dziewczynka wpadła na pomysł, żeby nie czekać, aż mama przyjdzie do pokoju, tylko sama pobiegnie już wcześniej do kuchni. Może wtedy mama nie zauważy bałaganu i siedmiolatka nie będzie musiała sprzątać.
Już skończyłaś się bawić? Zapytała mama, gdy dziewczynka pojawiła się obok niej. Tak, tak, a mogę ci pomóc przy kolacji? Mama oczywiście się zgodziła i razem zajęły się przygotowaniami. Dziewczynka uwielbiała pomagać dorosłym w kuchni. Zawsze w wolne dni z mamą piekły razem ciasto albo bułki. Bardzo lubiła tak spędzać czas. I takie spędzanie czasu było sto razy lepsze niż sprzątanie. Dlaczego dorośli mogą sobie wybierać, jak chcą spędzać czas, a dzieci muszą robić też to, czego nie lubią? No, chociaż po pieczeniu zawsze mama też sprząta ten cały bałagan, który powstaje od mąki i mleka i jajek. No ale, ale może mama lubi to całe sprzątanie? No i może dlatego ciągle o tym przypomina. Basia nie do końca to wszystko rozumiała, ale wiedziała jedno. Sprzątania nie lubiła i koniec, kropka. Po kolacji i kąpieli była już gotowa na słuchanie bajki na dobranoc i wtedy właśnie weszła do pokoju mama i... Ja chyba śnię. Basiu, przecież wczoraj rozmawiałyśmy na ten temat. Mamo, ja naprawdę jestem zmęczona, a jutro będę się bawić tymi zabawkami, więc sobie je już uszykowałam na jutrzejszą zabawę. Nie chcę tego sprzątać, chcę się tym jutro bawić, a jak to dziś posprzątam, to mi się wszystko popsuje. I naprawdę miło będzie ci się spało w pokoju, w którym jest taki bałagan? Rano wstaniesz zaspana, nie zauważysz klocków, nadepniesz na nie, no i będzie płacz. Mamo, to tylko do jutra. Mama ustąpiła. Przeczytała bajkę na dobranoc, wycałowała, a wychodząc z pokoju szepnęła tylko: Oj, pluszaki, i znów zasypiacie na podłodze. Ale jutro Basia się wami zajmie. Obiecała. Basia już wiedziała, że jutro będzie trzeba posprzątać. Może poprosi mamę o pomoc i pójdzie szybciej. Może nie będzie tak źle. Obróciła się na prawy bok, ułożyła wygodnie głowę na poduszce i chciała już zasnąć, ale otworzyła jeszcze na chwilę oczy i spojrzała na podłogę. No, mama miała trochę racji. Był bałagan. Klocki, piłeczki, hula hop, pluszaki. Wszystko pomieszane, porozrzucane. No ale zabawa była taka fajna. To wszystko jest czasem takie skomplikowane. Nagle Basia miała wrażenie, że niebieski króliczek podnosi swoją łapkę.
Zamknęła oczy. Hm, przecież to niemożliwe. Pluszaki się nie ruszają. Otworzyła oczy i popatrzyła na zabawkę jeszcze raz. Teraz króliczek już siedział. Jak to możliwe? Czy to jakieś czary? Co się dzieje? Siedmiolatka przetarła oczy i znów spojrzała na podłogę. Króliczek siedział, a obok niego usiadł rudy lisek i szepnął: Znowu to samo. Znowu zostaliśmy na zimnej podłodze. Wiem, lisku, no ale słyszałeś. Basia była już bardzo zmęczona. Wyśpi się, odpocznie i odłoży nas na miejsce. No właśnie, właśnie, nie martw się, lisku. Do rozmowy dołączyła różowa alpaka. To nasza najlepsza przyjaciółka. Jutro będziemy na swoich miejscach. Wiem, wiem, ale mnie już bolą łapki, powiedział smutno lisek. Wczoraj leżałem cały dzień pod pudełkiem klocków. Dziś co chwilę uderzały mnie piłeczki. Gdybym leżał na miejscu, nic by się nie stało. Przez ten bałagan Basia mnie nawet nie zauważa. Mnie nie zauważa? Mnie! Wykrzyknął nagle spod szafy czarny kot. Wpadłem tu kilka dni temu i do dziś tu siedzę. Tyle zabawek jest na podłodze, że chyba zapomniała mnie wyciągnąć. Czarny kot. Basia szukała go od kilku dni, nie mogła go znaleźć, a on podczas zabawy musiał wpaść pod szafę. Tam go nie szukała. Oj, chyba naprawdę jest tu za duży bałagan. A ja? Zapytała myszka spod biurka. Basia bawiła się dziś ze mną w chowanego i nie zabrała mnie z kryjówki. Nie podoba mi się pod biurkiem. Słuchajcie, jest nas tutaj naprawdę dużo, odezwał się znów niebieski króliczek. Wiem, że każdy z nas ma swoje ulubione miejsce w tym pokoju, ale musimy być cierpliwi. Basia ma już siedem lat, duża już z niej dziewczyna, zadba o nas jutro, tak jak powiedziała mamie. Ja jej wierzę, kocham ją całym pluszowym serduszkiem. Ja też, ja też ją kocham. I ja, i ja, i ja! Zabawki zaczęły się przekrzykiwać. Wszystkie jednogłośnie kochały Basię z całej siły. Basia nie mogła uwierzyć w to, co widzi. Czy jej zabawki naprawdę ożyły? To jest coś niesamowitego. Chyba mama miała rację, kiedy mówiła, że zabawkom lepiej się mieszka, gdy jest porządek. Dziewczynka nie mogła w to wszystko uwierzyć. Zamknęła na chwilę oczy, by za chwilę je otworzyć i popatrzeć na to wszystko jeszcze wyraźniej. Gdy je otworzyła, za oknem było już jasno, a pluszaki leżały z powrotem tak, jak wczoraj je Basia zostawiła.
Czy to był sen? Nie, chyba nie. A może jednak? To wszystko wydawało się takie prawdziwe. Wstała, pobiegła do szafy. Pod szafą leżał czarny kot. Pobiegła do biurka. Pod nim leżała myszka. Hej, hej, słyszycie mnie? Zapytała dziewczynka, jednak nic nie usłyszała w odpowiedzi. Wiem, że mnie słyszycie, pomyślała i zaczęła sprzątać w pokoju. Wszystkie zabawki odłożyła na swoje miejsce. Klocki pochowała do pudełka, a hula hop włożyła do szafy. Kiedy mama weszła do pokoju, nie ukrywała zdziwienia. Porządki z rana? A co to za zmiana? Chcę, żeby zabawki się dobrze czuły w moim pokoju. No, to teraz na pewno czują się wyśmienicie. I tak powinny się czuć zawsze, mamo. W końcu to moi przyjaciele. Kocham ich całym serduszkiem. A gdy Basia odkładała wieczorem niebieskiego królika na swoje miejsce po popołudniowej zabawie, szepnęła mu do ucha dobranoc, bo wiedziała, że on ją słyszy. Była tego pewna. A ty posprzątałeś już po zabawie? Pokój czysty? Zabawki na swoim miejscu? Pamiętaj o nich. Kochają cię całym zabawkowym serduszkiem.